Wieża widokowa na Śnieżniku została oficjalnie otwarta i udostępniona turystom. Ma ponad 30 metrów wysokości, a stanęła w miejscu kamiennej wieży, która została zburzona w 1973 roku.
Koszt całej inwestycji to mówimy o kwocie 13 milionów 600 tysięcy złotych, bo to są oczywiście te koszty dodatkowe, które oprócz samego projektu, który został wybrany i firmy, która wygrała przetarg, jeszcze dochodzą, tak, pewne różnego rodzaju nadzory inwestorskie, przyrodnicze, więc całość ujmujemy to w takiej kwocie. Dlaczego ten projekt, a nie inny? No taka była decyzja w ten czas zespołu, który się zebrał lata temu i wybrał ten projekt jako najbardziej odzwierciedlający starą wieżę, jeszcze tej wieży poniemieckiej, która była na Śnieżniku.
Wieża była budowana przez 3 sezony, 3 lata, ale tylko 3 sezony letnie, razem 10 miesięcy pracy. Ciężka praca była, bardziej przygoda jak praca momentami. Konstrukcja, fundament żelbetowy, konstrukcja stalowa obudowana szkłem i ta tak zwana sukienka, konstrukcja żelbetowa wznoszona razem z okładziną kamienną. Największym wyzwaniem przyroda, która dawała nam popalić i pokazywała nam swoje oblicze, za każdym razem inne, zaskakiwała nas.
I wciąganie maszyn, urządzeń tutaj na górę, które to montowały.
Sama konstrukcja wieży to jest 100 ton stali, natomiast jak zauważono wcześniej, to około 1200 ton wszystkich materiałów.
Całość.
Konstruktor wieży obliczył, przewidział 75 osób na tarasie i aż 200 osób na klatce schodowej.
Śnieżnik jest kultową taką naszą górą, więc dzisiaj otwarcie tej wieży jest takim jakby przypieczętowaniem naszego wspólnego chodzenia po górach i bardzo się cieszymy, że możemy się tutaj spotkać dzisiaj, mimo takiej słabej pogody, ale no jakoś wspięliśmy się i cieszymy się bardzo, że tu jesteśmy.
Ja pochodzę z Domaszkowa. Co rano widziałem wieżę na Śnieżniku, aż wreszcie przestałem ją widzieć. I teraz ją znowu widzę. Wróciła na swoje miejsce. I mówię, ja nie chcę dyskutować o wieży jako takiej, o projekcie. Ona się powinna obronić po prostu praktyką. Praktyką turystyczną, praktyką atrakcyjności. Mówiłem dzisiaj, że gdzieś tam na różnych miejscach spotkań rozmawia się, że po czeskiej stronie to się buduje różne atrakcje, a u nas nie. Oddaliśmy dzisiaj kolejną atrakcję na ziemi kłodzkiej i korzystajmy z tego mądrze.
W pierwszej fazie budowy nie przyjęliśmy tego z euforią. Nie było euforii. Pierwsze była obawa o tutaj nasze zbiorowiska roślinne, o rezerwat, o to cały dorobek przyrodniczy. Natomiast powiem szczerze, z upływem czasu, dzisiaj mogę tylko powiedzieć krótko, że podsumowując, jest to dobra inwestycja. Dobra inwestycja z punktu widzenia przyrodniczego przede wszystkim, ale i turystycznego, i społecznego.
Pogoda nie sprzyja, ale myślę, że mamy gorące serca i to, co się wszystko wydarzyło w okresie ostatnich 2 lat, kiedy Budowaliśmy tą wieżę z różnymi problemami, z różnymi doświadczeniami. Najważniejsze, że dzisiaj osiągnęliśmy ten cel. Mamy wieżę na Śnieżniku.
To jest pogoda właśnie śnieżnicka. Bardzo dużo dni takich jest jak dzisiaj. Jest mglistych, jest niski pułap chmur i to jest cały urok tej góry naszej. Ja tęskniłem za tą wieżą. W 73 roku byłem jako młody człowiek w czerwcu. Ona jeszcze stała, nie można było na starą wieżę wejść. Teraz jest nowa. Bardzo się cieszę. Czekaliśmy tyle lat, żeby ją odbudować, prawie 50. I chwała tym wszystkim ludziom, co do tego doprowadzili i mamy w tej chwili tą wieżę. Ja zawsze mówię, że tak, że to jest przepiękny obiekt, który stoi na górze Śnieżnik i Śnieżka, Królewna Śnieżka ma swoje spodki, a Królewicz Śnieżnik ma teraz swoje berło. I tutaj jest berło dla mnie i dla moich kolegów tutaj bliskich, którzy są zżyci z tą górą, a mam taką wielu. My zawsze mówiliśmy tutaj strych, że idziemy nie na Śnieżnik, tylko idziemy na strych.
Śnieżnik to najwyższy szczyt polskich Sudetów Wschodnich oraz masywu Śnieżnika, a jego zdobycie to cel wielu turystów przybywających do Kotliny Kłodzkiej. Teraz widoki z tego miejsca można podziwiać również z wieży.